W Lidlu rozpoczął się tydzień japoński i udało mi się tam wyłapać kilka ciekawych rzeczy do testowania. Mamy tu dwa dostępne smaki mochi, zielonej herbaty i ube. Przetestujmy, jak to smakuje i czy warto to kupić. Zaczniemy od smaku troszkę bardziej standardowego. Mochi o smaku matchy z Lidla japońskiego tygodnia. Zobaczmy, jak to smakuje. Miałem już okazję próbować mochi matchy, ale wtedy to było od Quebo Fide i to był deser mrożony. Tutaj widzicie, że jest to troszkę w innej formie. Tu jest to w formie bardziej takiej galaretki. Po pierwszym gryzie nasunął mi się nie smak zielonej herbaty, a piwa. Troszkę dziwnie to smakuje. Powiem szczerze, spodziewałem się troszkę czegoś innego. Środek nadzienie pewnie jest właśnie taką pastą zielonej herbaty, ale mi się bardziej kojarzy konsystencją, jak rozbijecie sobie fasolę, no to taki fasolowy farsz. Rozumiem, że ma być to coś ala właśnie taki deser, jakiś przekąska, jakiś słodycz japoński. Słodyczy tutaj w ogóle nie ma, jest to bardziej wytrawna propozycja. I powiem wam szczerze, jest to dość dziwny smak. Tak jak wspomniałem, nie wyczułam tu smaku matchy. Może delikatnie tylko. Sama konsystencja gumowatego, e, obwolutki gumowatej i tego dziwnie fasolowego środka. Całość sprawia, że nie jest to jakiś super. I ta, tego typu mochi mi nie podchodzi. Osobiście drugi raz bym tego nie kupił. Smakuje naprawdę dziwnie. W Lidlu za to zapłaciłem czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. To nie jest niską ceną. A mamy sześć takich mochi. I moja ocena tutaj będzie trzy na dziesięć, bo naprawdę mi nie posmakowało. Zostawia po sobie jakiś nieprzyjemny posmak i ta konsystencja naprawdę mi nie gra. A więc idziemy dalej. Tym razem mochi o smaku ube. Z japońskiego tygodnia z Lidla. Nie, nie miałem pojęcia, co to jest właśnie to ube, więc, więc sprawdziłem. Jest to pokrzyn skrzydlaty. E, oczywiście nie mówi mi to zupełnie nic więcej. Nadal nie wiem, jak to smakuje i co to jest dokładnie. Ale zobaczmy najważniejsze, jak to smakuje. Bardzo dziwny smak, bardzo dziwna konsystencja. Obwolutkę mam taką gumowatą, niczym gumiżelek. Środek mam taką pastę, trochę jak właśnie z fasoli, ale troszkę jakby jakaś masa, jakieś ciasto. Bardzo dziwna konsystencja i bardzo dziwny smak. Mi to smakuje jakimś ala ciastkiem waniliowym, właśnie taka wanilia jakby mi się tam pojawia. Taki dziwny smak. Całość się komponuje beznadziejnie, w ogóle mi nie smakuje. Jednak najbardziej ten środek mi przypomina cia- ciastka maślane. Jeśli próbowaliście ciastek maślanych, tak to smakuje. Okropieństwo, nie polecam, nie kupujcie tego.
Myślałem, że każde mochi jest doskonałe, smakowite, bo w Polsce jadą właśnie tylko te lodowe wersje lodowych deserów, a to, co tutaj zobaczyłem, no dyskwalifikacja. Ani to nie jest słodkie, jest to bardziej wytrawny deser. Jest to bardzo dziwne połączenie smaków, bardzo dziwna konsystencja, bardzo nieoczywiste smaki. Ja rozumiem tydzień japoński. Nieraz takich rzeczy próbowałem i były mega dobre. Tutaj po prostu to nie działa. W Lidlu zapłaciłem za to czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć i żałuję każdej złotówki, które wydałem. Jest to niesmaczne. Moja ocena jeden na dziesięć. Nie polecam.